W moim ogródecku rośnie rozycka, napój mi, Marysiu, mego konicka. Nie chcę, nie napoję, bo się konia boję, bo się konia boję, bo jestem młoda. Nie chcę, nie napoję, bo się konia boję, bo się konia boję, bo jestem młoda. W moim ogródecku rośnie rozmaryn. Powiedz mi, Marysiu, kto się omanił? Jasieńkowe ocka, jasieńkowe ocka, co się w moim sercu tak zakochały. Jasieńkowe ocka, jasieńkowe ocka, co się w moim sercu tak zakochały. W moim ogródecku rośnie lelija. Powiedz mi, Marysiu, czy będziesz moja? Skądże ja mam wiedzieć i tobie powiedzieć, i tobie powiedzieć, czy mnie mama da? Skądże ja mam wiedzieć i tobie powiedzieć, i tobie powiedzieć, czy mnie mama da? W moim ogródecku rośnie jagoda. Powiedz mi, Marysiu, czy byłaś młoda? Oj, byłam ja młoda, nie w woru jagoda, jak w woru jagoda, kochanecku mój. Oj, byłam ja młoda, jak w woru jagoda, jak w woru jagoda, kochanecku.